Już przewidywał, aby wstęgę przeciął w imieniu właścicieli prezydent miasta Poznania, w imieniu wykonawców prezes Wechta, w imieniu tych, którym powierzono zarządzanie tą spółką, moja skromna osoba, ale wśród naszych gości są również, i chciałbym ich poprosić, żeby zechcieli do nas uprzejmie dołączyć, wicemarszałek Sejmu, pan Eugeniusz Grzeszczak. Będzie mi bardzo miło, jeśli pan marszałek zechce dołączyć, szczególnie, proszę państwa, również i z tego powodu, że pan marszałek pochodzi z miejscowości Słupca, a ze Słupcy przyjechały te wszystkie stalowe elementy, które państwo wokół siebie i nad sobą widzicie. Więc myślę, że obecność pana marszałka będzie jak najbardziej i symboliczna, i jednocześnie pożądana. Czy możemy zaprosić?
Drodzy Państwo, w branży telewizyjnej to się nazywa, że kamera ma odejście. Powiem Państwu, że ze względu na wysokość tej hali, to co było tu wcześniej nie było tak wysokie, z tego co wiem, tutaj wstęga ma odejście, wisi na razie bardzo wysoko, ale za moment obniży się do poziomu naszego wzroku, po to, żeby panowie mogli uroczyście dokonać tego przecięcia. Oto i wstęga, proszę dokładnie, dwa kroki do tyłu. Prosta instrukcja, najlepiej, chyba że panowie życzą sobie inaczej, w prawą dłoń ująć nożyczki. I zamiast od przecięcia proponuję zacząć od nacięcia, a przeciąć wspólnie, kiedy już panowie będą gotowi do tej operacji, tak żeby jednocześnie fotoreporterzy i przedstawiciele mediów mogli to uwiecznić na wsze czasy i po wsze czasy. Panie prezesie, z przyjemnością panów wystartuję. Możemy rozpocząć odliczanie, a zatem 3, 2, 1, tniemy! Szanowni Państwo, w imieniu gospodarzy i twórców tego pięknego miejsca ogłaszam, że pawilon 8A został otwarty. Nowoczesny pawilon wystawienniczy daje nieograniczone możliwości, pozwala spełniać naprawdę każde marzenie. Także o balecie wbrew prawu.